Cześć, mini bandy to jedno z najbardziej kompaktowych akcesoriów do treningu. Można przetrenować całe ciało, jednak największy potencjał mają w treningu nóg i głównie pośladków. Także dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia zarówno na górę ciała, jak i na dół. Po pięć ćwiczeń myślę, że na początek wystarczy. Więc pierwsze ćwiczenie na górną część ciała to odwodzenie ramion. I tutaj bardzo zaangażują się plecy oraz mięśnie ramion. Po prostu bierzemy tutaj gumę na nadgarstki. Oczywiście opór dopasujemy do siebie. Tutaj polecam wziąć jednak trochę mniejszy opór, ponieważ jest dosyć duża dźwignia i dosyć dużo siły potrzebujemy w tym ćwiczeniu. Także zwyczajnie kładziemy się na ziemi, ręce przed sobą i ściągamy łopatki, napinamy tutaj plecy i odwodzimy ramiona w bok, następnie przyciągając mini banda nad głowę i prostując. Cały czas jesteśmy lekko uniesieni tutaj z klatką piersiową i napięta guma na nadgarstkach. Kolejne ćwiczenie to odwodzenie przedramion i tak znowu napinamy, ściągamy łopatki, plecy cały czas napięte, czyli tutaj retrakcja łopatek i depresja i zginamy pod kątem prostym tutaj przedramiona. Znowu guma na nadgarstkach i odwodzimy ręce. Powoli, dokładny ruch, skupiamy się. Tutaj nie rekompensujemy tego jakimś bujaniem całego ciała, tylko sztywno, napięte i pracujemy plecami. Teraz jeszcze jedno ćwiczenie, dosyć podobne. Takie a la wiosłowanie, można to nazwać ściąganiem łopatek. Czyli znowu taka sama pozycja jak poprzednio i rozciągamy gumę, napinając plecy i przyciągamy tutaj do klatki piersiowej, rozciągając ją ile jesteśmy w stanie i do pozycji wyjściowej, ale nie popuszczamy, tylko cały czas napięta guma.
Teraz jeszcze ruch trochę bardziej izolowany, więc zalecałbym trochę lżejszą gumę. No i tak po prostu zaczniemy od uginania przedramion na bicepsa stricte, czyli gdzieś się za-, zahaczyć możemy, jeżeli nie mamy jak, no to trzymamy zwyczajnie drugą ręką, możemy się wspomóc i po prostu uginamy przedramiona, angażując biceps. Tak samo też nie, nie używamy bujania w tym ruchu, tylko cała siła idzie tutaj z bicepsa. I to samo oczywiście na drugą rękę. No i ostatnie ćwiczenie na górną część ciała to wyprost tricepsa. I tutaj możemy ją wy-, wykonać zarówno prostując tricepsa tutaj do góry, tak samo przytrzymujemy tutaj gumę i wyprosty, jak i też inaczej będzie zaangażowany, jeżeli złapiemy gumę tutaj przy klatce piersiowej i będziemy prostować przedramiona w dół. I mamy czuć cały czas napięcie tricepsa. Jeżeli jest za mały opór, no to oczywiście bierzemy większy opór na gumie albo od, oddalamy trochę drugą rękę. Teraz przejdziemy do dołu naszego ciała i tutaj oczywiście mini bandy to mają największy potencjał i bardzo dobrze zaangaża-, zaangażują pośladki i uda. Więc wpierw bierzemy gumę o, o dużym oporze i wykonujemy tak zwany crab walk, czyli po prostu schodzimy do pozycji przysiadu i wykonujemy tutaj kroki w bok. Przy czym pamiętając, że kolana nie mogą schodzić się do środka i cały czas napieramy na gumę, żeby była tutaj rozciągnięta, czyli wpierw trochę mocniej i trochę mniej, ale cały czas jest napięta. I wykonujemy takie kroki do boku. Można wykonywać też alternatywę, czyli tak zwany sumo walks, czyli po prostu wykonujemy na, na takim samym rozpięciu gumy cały czas kroki, jak, jakby to był cyrkiel. Teraz weźmy trochę mniejszy opór i przejdźmy do pozycji klęku podpartego. Zakładamy jedną z jednej strony za udo I ta noga będzie klęczeć, a druga, no to stopą tutaj za-, zapieramy za gumę i wykonujemy donkey kicks, czyli po prostu takie wykopy w tył, czyli z tym oporem kopiemy, unosząc nogę do wyprostu i wracamy do pełnego wyprostu, tutaj z lekkim uniesieniem ponad naszą pozycję. I na drugą nogę. Teraz znowu pozostajemy przy podobnym oporze i tym razem dalej w, w takiej samej pozycji, czyli ten klęk podparty, zakładamy za obie stopy gumę, czyli hop, za jedną i za drugą. I wykonujemy tak zwaną wspinaczkę poziomą, mountain climber, tylko że właśnie z oporem. Tutaj nie musimy się za bardzo śpieszyć, ważne, żeby była ta dokładność w tym naszym ruchu. I przyciągamy kolano do klatki piersiowej, tutaj ile jesteśmy w stanie, na ile nam opór pozwala, i odwodzimy, i druga noga to samo. Cały czas lekko napięta guma, jednak przy końcu już bardzo mało, a najbardziej napięta o, w tej pozycji. I spinamy bardzo mocno mięśnie brzucha, oczywiście ramiona nad dłoniami. Cały czas napięty brzuch, ściągnięte łopatki, pozycja jak, jak do planka. I przyciągamy. Jeżeli czujemy, że jesteśmy w stanie trochę zwiększyć poziom trudności, no to oczywiście większy opór. Oczywiście bok uda też trzeba zaangażować, dlatego zakładamy z jednej strony o, gumę tak na poziomie łydki, z drugiej tak samo. Można to wykonywać zarówno w klęku, jak i na stojąco. Tak zwany leg abduction, czyli po prostu odwodzimy nogę w bok i jedna noga idzie do boku, cały czas prosta, a na drugiej stabilnie stoimy dalej. Czyli odwodzimy i wraca. Hop, hop. I oczywiście tak samo na drugą nogę.
Cały czas napięte tutaj mięśnie nóg, pośladki, uda, najbardziej powinniśmy czuć tutaj z boku. I ostatnie ćwiczenie, tutaj znowu zalecam największy opór, jaki macie. I będziemy wykonywać tak zwany mostek biodrowy, czyli ćwiczenie, w którym najbardziej zaangażujemy pośladki, o to nam chodzi. Więc tak zwany glute bridge, czyli hip thrust na siedząco. Zakładamy gumę tutaj za kolana, po obu stronach tak samo. Rozpychamy kolana oczywiście, to podstawa. Kładziemy się na plecach, nogi ugięte. I teraz wykonujemy glute bridge, czyli wyprost bioder, przy czym w maksymalnym punkcie rozciągamy gumę, żeby jeszcze bardziej zaktywować pośladki i nasze uda. Czyli tak, hop, stabilnie przylega plec, przylegają plecy do ziemi. Prostujemy biodra, rozszerzamy gumę. Tutaj znowu schodzimy kolanami, jednak nie za blisko, schodzimy do dołu. To jedno powtórzenie i wyprost, rozciągnięcie, schodzimy i cofamy. Hop. I tu powoli, dokładny ruch, żebyśmy czuli zaangażowanie naszych pośladków. No i to by było na tyle. Te ćwiczenia w zupełności wystarczą, żeby wytrenować nasze ciało, głównie nogi i pośladki, a jak sami widzicie, cztery opory mogę sobie zmieścić spokojnie do kieszeni, czy gdzieś w terenie zrobić trening, czy w podróży. Zero problemu. Bardzo lekkie i poręczne. Także no zapraszam do treningu, sami spróbujcie tych ćwiczeń. Dajcie znać w komentarzu i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!